Hejka! To znowu ja i przychodzę do Was z nową poczwarką, która przyjechała do mnie chwilę temu. Jest ona bardzo zmarznięta przez to, że nie było nas w domu, gdy kurier dostarczył paczkę, a gdy wróciliśmy, nie zauważyliśmy, że leży w donicy przed drzwiami, ponieważ nie poinformował nas o tym, że ją tam położył. I koniec końców leżała przed domem przez półtorej godziny. Jest to Caligo atreus, czyli motyl sowi, który wziął swoją nazwę od skrzydeł, które mają na sobie kółka wyglądające jak oczy sowy. Otwieramy paczuszkę, a pod spodem znajduje się gruba folia, co mnie oczywiście ucieszyło, że poczwarka jest tak dobrze zabezpieczona. Następnie widzimy białe pudełko z logo Flydom. Na końcu otwieramy paczkę i pod grubą warstwą ligniny widzimy naszą poczwarkę. Jest prześliczna i dużo większa od Idea Leuconoe. Ma cudowne brązowo-żółte barwy i połyskujące dwa klejnociki po obydwu stronach.
Ogólnie hejka, jest już poranek. E, tak około dziesiąta ileś. Byłam właśnie, wróciłam przed chwilą z dworu, aby odśnieżyć samochód rodziców. Jak widzicie, tak się prezentuje poczwarka. Dobrze się chyba czuje w tym nowym wylęgarniku. Yy, tylko on dosyć, mm, zauważyłam, że dosyć częściej trzeba spryskiwać tutaj ścianki wodą, ponieważ ją y, mało trzyma. Więc muszę po prostu częściej albo czasem po prostu zakładam oto worek tutaj tak na to. Mm, zostawiam oczywiście tutaj dotąd powietrza i chodzi o to, żeby trochę bardziej trzymało to wilgotność. Myślę, że ona generalnie dosyć dobrze się czuje. Ostatnim razem ogólnie mieliśmy właśnie problem z tym, że ona miała problem z utrzymaniem się na takim patyczku cienkim. To była wikołaczka i po prostu był on za śliski dla niej, dlatego teraz wzięliśmy naturalne drewienko, przyczepiliśmy na gorący klej i co? No i czuję się świetnie po zmianie wylęgarnika, ponieważ tamten moim zdaniem był za mały jak na motyla Caligo atreus, więc jakby się wykluł, to by no, uszkodził sobie skrzydła. Więc tym razem myślę, że będzie dobrze. Wyłożyłam tam bardzo dużą warstwę papieru, zmoczyłam ją, żeby też trochę trzymała wilgotności. I co? I myślę, że motylek się świetnie czuje w tym nowym wylęgarniku.
Tutaj mamy taką siateczkę, że jak będzie chciał on sobie już, jak już się narodzi, jakby to nazwać, to żeby jak sobie tutaj wejdzie, to też może się na tym jakby tak trzymać do góry nogami. Jak to będzie o tak położone, to będzie się tutaj tak trzymał na tym. Albo po prostu też ogólnie, żeby nie docierało aż tak dużo powietrza, żeby bardziej trzymało też wilgotność. Więc ogólnie to ma wiele zastosowań. Ogólnie witajcie. Jesteśmy z Larcią na spacerku. No co, Lara? No chodź. Idziemy sobie. Jak widzicie, jest pełno śniegu. Cały krajobraz to głównie śnieg. <clears throat> Było ogólnie dużo ludzi, więc wzięłam już ją na smycz. I idziemy sobie za sekundkę. Mam nadzieję, że spacerek będzie dosyć długi. Mm, no i co? No i będziemy, będę się z wami żegnać i zobaczymy się w domu z poczwarką. Ogólnie już jesteśmy w domu. Tutaj jak widzicie, tak się ma moja poczwareczka. Właśnie do niej zajrzymy. Do środeczka. Tak się ona ma. To już jest czwarty dzień od przesyłki. Od w sumie od samego jej tutaj no, przyjścia po prostu do naszego domku. Tutaj, jak widzicie, właśnie mam woreczek, żeby utrzymywał wilgoć, ponieważ przeczytałam, że caligo są ym, bardzo mocno, muszą mieć tej wilgoci bardzo dużo. Więc tutaj trzymam tą wilgotność, staram się, a za sekundkę lecę właśnie Wam montować ten filmik, ponieważ już czwarty dzień, a nadal Wam nie zmontowałam tego filmu, więc muszę po prostu połączyć wszystkie filmiki z paru dni i po prostu jako jeden film to dać. Oczywiście informację, że jest to no, parę dni. Że minęło parę dni. No fajnie, fajnie, fajnie. A potem też także lecę się uczyć, ponieważ dzisiaj jest poniedziałek, a nie poszłam do szkoły, więc trzeba nadrobić zaległości, tym bardziej, że z niemieckiego jednak nauka zawsze musi być, nawet chwilę przed feriami.
Ogólnie tutaj są ptaszki. One sobie daliśmy tam im jedzenie i ciepłą wodę i sobie piją, jedzą. Przed chwilką było tutaj z pięć sikorek. Teraz o, jedna sikorka jest, teraz dwa kosy i sobie jedzą.